Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X2 18i z 2019 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada 1,5-litrowy silnik benzynowy o mocy 140 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów. Samochód posiada lakier złoty galwaniczny, 19-calowe obręcze aluminiowe. Jest to egzemplarz w pakiecie M Sport X. Zaglądając do środka, widzimy tapicerkę Alcantara z materiałem, fotele sportowe, listwa srebrna. Samochód posiada duży ekran nawigacji, klimatyzację automatyczną dwusferową, ogrzewanie foteli przednich, a przebieg tego egzemplarza to 23 717 km. Posiada również tempomat oraz limiter. Tylna kanapa z kolei zawiera mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu. Są też kratki nawiewu oraz dwa wejścia USB typu C. Klapa bagażnika otwierana i zamykana jest elektrycznie. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszamy do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Radzińskiego 204. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.